Boga prawdziwego, Chrystusa.
Oni znają Boga. Chrystus nie jest Bogiem.
Jest Bogiem, bracie. 1 Jana 5:20.
Mateusza, nie. Mateusza 16:16. Tam bardzo jasno jest zapisana wypowiedź Piotra. Mateusz?
To mam przeczytać?
No, co tam pisze?
Mateusza.
No. 16:16.
Już szukamy.
No.
Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego. Boże, Jan. Mateusz jest pierwszy. Mateusza mamy już 16.
16.
16 jest napisane. Odpowiadając, Szymon Piotr rzekł: Ty jesteś Chrystus, Syn Boga żywego. Na to Jezus rzekł do niego: Szczęśliwy jesteś, Szymonie, synu Jonasza, gdyż nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz mój Ojciec, mój, czyli Jezusa Ojciec, nie nasz,
Świetnie, tak. No i jaki z tego wniosek?
który jest w niebiosach.
Jaki z tego wniosek, pytam?
Taki wniosek, że Jezus Chrystus ma dzieci, Hebrajczyków 2:13. Że ten syn ma dzieci już.
No ludzie.
Jak ja byłam córką, ale urodziłam dwie córki,
Dobrze. Dobrze. Ja ponawiam swoją wypowiedź.
to
Ja dziękuję za rozmowę, bo widzę, że Biblia nawet tutaj nie dociera, dając jasne informacje.
ale
I to byłoby tyle coś dzisiejszej naszej rozmowy.
Ale bracie, słowo jest żywe, dolicz 2000 lat, kiedyś byłeś dzieckiem, teraz jesteś dziadkiem, może jesteś ojcem, ale co? Chrystus ma dzieci, ja jestem synem króla Chrystusa Jezusa, jestem synem Jego.
No i dobrze, i trzymajcie się tego wszystkiego.
A ty masz ojca jakiego? Jehowa amerykański cię oszukał. No opamiętaj się, bo zginiesz w Armagedonie.
No i dobra, to już powtarzałem na początku rozmowy.
No to my chcemy, nie chcemy twojej śmierci.
Znowu życzenie,
Masz żyć w raju, ma być raj i jedna prawda Chrystusa.
a ja chcę wybrać to, co uważam za lepsze. Mogę?
No Ewa źle wybrała, była doskonała, a ty?
Mogę?
Jasne, że wybierz życie, po co masz umrzeć?
Mogę?
tak.
No to wybieram. Wszystkiego dobrego, do widzenia.
To spotkamy się, do widzenia, będziemy się widzieć.
Jezus.
No i on wybiera Jehowę, a Jehowa 2000 lat temu nie istniał, tylko w 1931 rok go zrobili aktywnym. No i pedofilów mają, płacą kary i sale kurestwa prostytutek duchowych mają. A 12 aniołów jest za apostołów. Ja jestem jednym z 12. Przecież niewolnik wam nie powie, że 12 aniołów, bo nic nie wie o aniołach.
No, bo nie może wiedzieć, bo robi kasę, biznes. Chodzili kiedyś jako badacze, dobrowolne datki dawali bez podatków. Firma się rozwijała, ludzie dzieło wspierali te dzieło, bo tam też oni też prawdę przekazywali i teraz przekazują dużo prawdy. Ale zamknęli Boga w organizacji, w salach królestwa, w stojaczkach i nie chcą rozmawiać, bo Chrystusa pozbawili wszystkich tytułów, tylko anioła se z niego zrobili.
No, to jest najgorsze.
No ale tak są uprzejmi, mają owoce ducha, ale prawdy Chrystusa nie chcą go wywyższyć, jak faryzeusze. I mordują. Jana 16:2. Ostracyzm i mordercy. Mają Jehowę mordercę Boga i wykluczają ludzi, zabijają ich. Bo jak ktoś nie wyzna Jehowy amerykańskiego, to śmierć. I nie odwiedzą go przez 24 lata. Moi dwóch braci rodzonych świadków Jehowy ze mną nie rozmawia, nie odwiedzają, nie chcą odebrać telefonów. Dlaczego? Bo Jehowa jest mordercą i każe ich mordować ludzi i sądzić fałszywie. Niech mi osądzą prawdziwie, po prawdzie, tak jak Chrystus sądził. No ale oni nie mogą tego zrobić, bo amerykański Jehowa tylko wojny prowadzi i fizyczne, i duchowe. Antychryst przeciw Chrystusowi. Jest praca u Chrystusa. Mateusz 24:31. Dla aniołów, nie pionierów od Jehowy Świętej Krowy z Ameryki, bo oni zrobili tak jak ksiądz po katolicku, mafia Watykanu, 1700 lat, Świadki Jehowy, 1931 rok. No i Chrystus przychodzi, 2 dni, czyli 2000 lat mija, pszenicy nasiał prawdy swojej, skała, czyli prawda, na Chrystusie budujemy, na Jego prawdzie, Efezjan 4 rozdział 20, nie tak się nauczyliśmy Chrystusa, nie Jehowę. I 21, jak prawda jest w Jezusie. A Jezus jest jeden, ten prawdziwy, którego my głosimy. Zbyszek, ja, Bogdan, Urszulka i wszyscy, co kłamią w religiach jak faryzeusze, no to głoszą stołki władzy, chwała przed ludźmi, ale nie chcą prawdy, bo się boją, bo litera prawa ich zabija. 2 Koryntian 3:6, a ta duch prawdy jest życiem Chrystusowej prawdy, Jana 6:63, dla prawdziwych, wnikliwych, wybranych przez Chrystusa, bo oni wiedzą, że są wybrani. Ja wiem, że jestem wybrany. Mam błogosławieństwo od siódmego anioła Henryka Szymczaka, bo Russell był szóstym aniołem, reformatorem. Siódmy był właśnie Henryk Szymczak i właśnie król króluje, pan panuje, religia to nie wiara, kogo słuchamy, temu służymy. Czyli świadkowie, jak się nie ogarniecie, nikt was nie straszy. Religia fałszywa, tutaj jest tylko jedna religia prawdziwa, czyli Efezjan 4:5. Jak tam u was byłem w 1992 do 98, no to wiem, że Hebrajczyków 11 rozdział od 1 do 40. Tam są ci, co mieli wiarę, a wy nie macie wiary, bo macie widzialną organizację fałszywych proroków. Mateusz 7, 15, Objawienie 19, 20.
Tak, i objawienie 20 i 10 będzie wrzuceni jako system do jeziora ognia. To ten system już nigdy się nie odrodzi. Dlatego, że objawienie... A, to jest twoja. Objawienie, tu mamy srebrzankę jeszcze, to jest takie okładki, tu mamy srebrzankę, także Chrystus nam dał narzędzia, żeby obnażyć ich obłudę, kłamstwo. I w srebrzance chciałem pokazać objawienie. No Galacjan mi się otwarło, zobaczcie, Galacjan, matka kto jest? Nie Matka Boska, nie organizacja Świadków Jehowy, natomiast Jeruzalem Górna, Jerozolima Górna jest wolna i to ona jest naszą matką. Czyli 1 Tesaloniczan 2:7, Biblia Tysiąclecia, tam, że matką jest właśnie apostoł Paweł, ja jestem waszą matką, daj wam pokarm za darmo. Galacjan 5:1, do tej wolności wyzwolił nas nie Jehowa, tylko Chrystus, ten prawdziwy, Efezjan 4:20. Dlatego trwajcie niezachwianie i nie pozwólcie znowu włożyć na siebie jarzmo niewolnika z Ameryki, stojaczki, tak to jest firma zarabia i to wszystko litera widzialnej mafii. Tak katolicy mają tradycję Marka 7 rozdział od 7 do 9. I tradycje zniosły słowo Boga, Chrystusa żywego, który żyje, te słowo w żywych sercach. Judy list, popatrzcie, tu macie, my walczymy o prawdy wiary i świadkowie wyszli z Egiptu, ale później poginęli na pustyni, czyli mają cielca, czyli stojaczek na pustyni. Jehowę se wpisali, a to jest 1 Koryntian 10:4, to jest Jahwe ze Starego Testamentu. Oni tego Jehowę wcisnęli, ale Pana se zostawili, większego Boga od Jehowy, Pana diabła, greckiego bożka od podatków. Także tutaj nie macie żadnych mocy, żadnego ducha, macie biesiady, bieścy, demony, w Judy list macie opisane, macie tu Pana, a też Bóg, Pan, Jehowa, Jezus. To przecież nie wiadomo, o co chodzi, chodzi o kasę, a jak nie macie Chrystusa, no tutaj 25, jedynemu Bogu naszemu wybawcy, to jest Chrystus, Bóg wybawca, przecież to nie Jehowa wybawca. I tu przez, no już dwójca jest. Wybawcy Jezusa Chrystusa, naszego Króla Izraela, niech będzie chwała, majestat, potęga, władza od całej minionej wieczności, teraz i na zawsze, na całą wieczność. To jest Łukasza 1:33. Bez Amona, tego bożka od Tamara i z tego od Faraona. Czyli tu wyraźnie oraz wyrzucamy i wyrzucamy, bo tu dali za i oraz i zrobią dwójce i mają dwóch bogów, świadkowie Jehowy, a my mamy jednego Boga Chrystusa i siódmy anioł tutaj, objawienie 16-17, siódmy anioł Henryk Szymczak wylał swoją czaszę w powietrze. Wtedy z sanktuarium od tronu rozległ się doniosły głos. Stało się.
Chrystus jak był na Golgocie zamordowany przez ręce Rzymian, ale Żydzi go wydali faryzeuszem mordercy. Tak, parę milion, tak, a tylko 11 miał prawdziwych Izraelitów, 72 ucznie, to się cieszyli. Ale nie cieszcie się, że demony, tylko że wasze imiona są zapisane w Księdze Życia Baranka, nie Jehowy. I ten siódmy anioł wylał czaszę w powietrze, czyli w telewizję, w religię, wszędzie się stało, że im wyprały mózgi się, zakłamali się. I tutaj objawienie 7, 10, 10, 7, 11, 15. To on tutaj jest mowa o siódmym aniele. Objawienie 21, 9, on przekazywał mi błogosławieństwo, bo jestem z objawienia 21, 12. No to pomieszali tutaj. A przy każdej był anioł. No zobaczcie, jak ten werset nad przekręcają. 12 aniołów i 12 apostołów. Hebrajczyków 9:28. Chrystus przychodzi dla tych, co go oczekują. To jest dwie dwunastki, dwa przyjścia. Objawienie 19:4, 24 starszych. A oni wpisali Piotrek współstarszy. 1 Piotra 5 rozdział od 1 do 3, że Piotrek jest współstarszym. Jak? Półstarszym jest, czy całym starszym? A to są biesy, biskupi, biesy, demony. Król ma być nienaganny, mąż jednej żony, trzeźwy, umiarkowany, przyzwoity gościny. I my mamy zakładać, błogosławić rodzinom królewskim, bo nad każdym mężczyzną kto jest? Jehowa czy Chrystus? 1 Koryntian, 11 rozdział, od 1 do 3. Nade mną jest Chrystus. Chrystus wszystko widzi, Jego duchem prawdy, każdego przeszyje. Judasz nie zdradził Jehowę, tylko zdradził prawdę Chrystusa. Mam pieczątkę od siódmego anioła. Chcę błogosławić wszystkim, wszystkim religiantom faryzejskim, obłudnym, z Urszulką, ze Zbyszkiem. Ale nie chcecie? Czemu nie chcecie? Żeby były zbory Chrystusowe, jeden pasterz, jedna owczarnia. Przecież nie ma zborów Świadków Jehowy. Organizacja widzialna w Ameryce, siedziba. Watykan ma swoją siedzibę. I Chrystus się żeni, ma żonę, ja jestem żoną Chrystusa. Nowe miasto Jeruzalem wstąpiło na ziemię. I tutaj dojeżdżajcie tą bestię, czyli tę politykę. Ale to się wszystko przeciwko wam obróci, bo albo jesteście mądre, Łukasza 21, od 15 do 28, mądre mądrością Chrystusa, dziewice, czyli panny, czyli księżniczki, bo Chrystus jest królem Izraela, bo on wjechał jako król na osiołku. Mamy króla, nie pana. Dzieje apostolskie 17, 7. Król Jezus. Bez pana od podatków, którego tutaj macie pana. Zobaczcie. Pan Jehowa. Dzieje apostolskie, 4 rozdział, 10 do 12, tylko w imieniu Jezus, czyli Emanuel, tak, bo Jezus, żeby Herod nie uśmiercił króla Izraela. 2 Koryntian 1, 24. Panujecie, a my wam służymy. Nie panujcie jak szatan. 2 Koryntian 11 rozdział.
Jak anioł światłości, że jesteście arcyfałszywi. Także jak przyjdziecie do prawdy Chrystusowej, nie mojej, to będziecie w Królestwie Chrystusa, bo Chrystus puka do waszych serduszek. To jest jeszcze Armagedon, a ta szarańcza to wy byliście tą szarańczą, te strażnice wasze i te fałszywe. I tu jest świadek Jehowy, były obwodowy ten Gołębiewski Krzysztof. Założył swoją sektę z Panem Jezusem. Nie chce króla uznać, tylko ma Pana. Tu mają Jehowę, co chwilę Jehowa mówił, a teraz Pan Jezus. A Chrystus jest królem. Jana 19:15, błogosławimy. Żyjcie w raju na ziemi, bądźcie synami Bożymi, córkami, aniołami. Rzymian 8:19. Chrystus ma swoich synów Bożych i córki. 2 Koryntian 6 rozdział od 14 do 18. Apostoł Paweł, Dzieje Apostolskie 9 rozdział od 5 do 25. Służył Chrystusowi. Nie znał Jehowy. Błogosławimy.